Większość mężczyzn powyżej 60 roku życia po cichu martwi się o swoją prostatę, ale rzadko o tym rozmawia. Być może budzisz się kilka razy w nocy, aby oddać mocz, czujesz, że pęcherz nigdy nie opróżnia się całkowicie lub zauważasz, że strumień moczu nie jest tak silny jak kiedyś. W głębi duszy pojawia się pytanie, którego być może nie wypowiadasz na głos. Czy to tylko starzenie się, czy coś poważnego? Dobra wiadomość jest taka, że istnieją proste, codzienne nawyki, które możesz wprowadzić już teraz, aby chronić swoją prostatę i poprawić jej funkcjonowanie. Są one zaskakująco łatwe do przestrzegania, gdy już wiesz, co naprawdę ma znaczenie.
Pierwszym nawykiem jest nawodnienie, ale prawidłowe. Większość mężczyzn pije albo zbyt mało, albo wypija ogromne ilości późno w nocy, co tylko pogarsza nocne wizyty w łazience. Zamiast tego rozłóż spożycie wody na cały dzień. Zacznij od szklanki wody zaraz po przebudzeniu, aby przepłukać pęcherz i pobudzić nerki. Następnie pij regularnie małe ilości. Dzięki temu mocz pozostaje rozcieńczony, co pomaga zapobiegać podrażnieniom pęcherza i prostaty oraz zmniejsza ryzyko infekcji. Na godzinę lub dwie przed snem należy ograniczyć picie, aby nie zakłócać snu. Dieta to drugi codzienny nawyk i ma większy wpływ niż większość mężczyzn sądzi. Skoncentruj się na kolorowych warzywach, takich jak pomidory, brokuły i marchewka. Pomidory są bogate w likopen, składnik odżywczy, który wspomaga tkankę prostaty i zmniejsza stan zapalny. Warzywa krzyżowe, takie jak brokuły, pomagają organizmowi przetwarzać nadmiar hormonów, które w przeciwnym razie mogą nadmiernie stymulować prostatę i powodować jej powiększenie. Nie zapominaj też o zdrowych tłuszczach. Kwasy omega-3 zawarte w rybach lub siemieniu lnianym pomagają łagodzić stany zapalne, które są jedną z głównych przyczyn dolegliwości prostaty. Zastąpienie przetworzonego mięsa i smażonych potraw tymi zdrowszymi tłuszczami może z czasem przynieść realną poprawę. Trzecim codziennym nawykiem są delikatne, ukierunkowane ruchy, o czym często zupełnie zapominają mężczyźni powyżej 60 roku życia. Prostaty potrzebuje dobrego przepływu krwi, a długotrwałe siedzenie spowalnia krążenie w okolicy miednicy. Może to prowadzić do obrzęków, ucisku i częstszego oddawania moczu. Już 5 do 10 minut ukierunkowanych ruchów dziennie może przynieść realną zmianę. Zacznij od przechylania miednicy lub lekkich pozycji jogi, takich jak pozycja mostka. Ruchy te aktywują mięśnie wokół miednicy, pobudzając przepływ krwi i wspomagając drenaż płynów limfatycznych.
Nie musisz być elastyczny. Nawet samo wstawanie co godzinę, powolne kręcenie biodrami lub kilkuminutowy spacer po domu wspomaga pracę prostaty. Inną skuteczną opcją są ćwiczenia Kegla, które wzmacniają mięśnie dna miednicy. Aby je znaleźć, wyobraź sobie, że próbujesz zatrzymać strumień moczu w trakcie oddawania moczu, to właśnie te mięśnie delikatnie napinasz. Wytrzymaj 5 sekund, rozluźnij się i powtórz 10 razy. Wykonuj to ćwiczenie raz lub dwa razy dziennie. Silne dno miednicy poprawia kontrolę nad pęcherzem, wspomaga funkcje seksualne i pomaga utrzymać odpowiednie ukrwienie okolicy prostaty. Na koniec połącz ten nawyk z głębokim oddychaniem. Kiedy oddychasz powoli do brzucha, przepona masuje narządy jamy brzusznej, stymulując krążenie i uspokajając układ nerwowy. To połączenie ruchu i relaksacji zmniejsza napięcie miednicy, które jest jednym z ukrytych czynników przyczyniających się do dyskomfortu prostaty. Stres jest jednym z najbardziej niedocenianych wrogów zdrowej prostaty. Kiedy jesteś pod wpływem chronicznego stresu, twoje ciało wytwarza wyższy poziom kortyzolu i adrenaliny. Hormony te zwężają naczynia krwionośne, zwiększają stan zapalny, a nawet mogą zaburzać równowagę hormonalną. Efekt? Prostaty, która jest podrażniona i opuchnięta, co prowadzi do częstszych potrzeb, słabszego przepływu i ciągłego uczucia ucisku. Rozwiązaniem jest stworzenie krótkich codziennych chwil, aby wyłączyć organizm z trybu walki lub ucieczki. Nie potrzebujesz godzinnej sesji medytacyjnej. Wystarczy 2 lub 3 minuty powolnego, głębokiego oddychania, aby uzyskać ogromną różnicę. Spróbuj tego. Wdychaj powietrze przez nos, licząc do 4, wstrzymaj oddech na 2 sekundy i powoli wydychaj powietrze przez usta, licząc do 6. Powtórz to 5 razy, najlepiej siedząc wygodnie. Ta prosta technika aktywuje nerw błędny, obniżając tętno i zmniejszając sygnały zapalne, które wpływają na prostatę. Kolejnym niedocenianym sposobem na złagodzenie stresu jest spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Światło słoneczne pomaga regulować rytm dobowy, co poprawia jakość snu, a dobry sen jest niezbędny do regulacji hormonów i regeneracji prostaty. Staraj się codziennie spędzać co najmniej 15 minut na słońcu. Połącz to z krótkim spacerem, a w jeden krok połączysz ruch, relaks i naturalną produkcję witaminy D.
Nie lekceważ też siły więzi społecznych. Badania pokazują, że mężczyźni mający silne więzi przyjacielskie mają niższe wskaźniki stanu zapalnego i lepszy ogólny stan zdrowia, w tym zdrowie prostaty. Nawet krótka rozmowa telefoniczna z przyjacielem może obniżyć poziom hormonów stresu. W następnej części wyjaśnię, w jaki sposób nawyki nocne, zwłaszcza to, co jesz i pijesz wieczorem, mogą decydować o tym, czy budzisz się raz czy 5 razy w nocy, aby oddać mocz, oraz jak wytrenować pęcherz, aby pracował dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Wieczorne nawyki odgrywają ogromną rolę w tym, jak zachowuje się twoja prostata w nocy. Wielu mężczyzn nieświadomie skazuje się na niespokojny sen i wielokrotne wizyty w łazience tylko przez to, co jedzą i piją po kolacji. Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest pora spożywania płynów. Jeśli większość wody wypijasz późnym wieczorem, pęcherz wypełni się tuż przed zaśnięciem. Zamiast tego nawadniaj się wcześniej w ciągu dnia i ogranicz spożycie płynów po 19. Dzięki temu produkcja moczu w nocy będzie mniejsza, a potrzeba budzenia się mniejsza. Starannie dobieraj wieczorne napoje. Zamiast alkoholu, napojów gazowanych lub kawy, które podrażniają pęcherz, wybieraj bezkofeinowe herbaty ziołowe, takie jak rumianek lub rooibos. Działają one kojąco na układ nerwowy i wspomagają głęboki, regenerujący sen. Lepszy sen oznacza niższy poziom kortyzolu w nocy i więcej czasu na regenerację prostaty po stresie dnia. Ważny jest również wybór kolacji. Ciężkie, tłuste posiłki lub duża ilość pikantnych potraw tuż przed snem mogą wywołać refluks żołądkowy i stany zapalne, które powodują dodatkowy nacisk na okolice miednicy. Spróbuj zjeść lżejszą kolację zawierającą chude białko, gotowane warzywa i zdrowe tłuszcze, takie jak oliwa z oliwek lub awokado. Dzięki temu organizm otrzyma potrzebne składniki odżywcze bez obciążania układu pokarmowego w nocy. Oto cenna wskazówka. Stopniowo trenuj swój pęcherz. Około godziny przed snem opróżnij pęcherz, a następnie ponownie tuż przed zgaszeniem światła. Dzięki temu pęcherz będzie dłużej spokojny, co może zmniejszyć frustrujące budzenie się o 2:00 w nocy. W następnej części zajmiemy się rolą hormonów, zwłaszcza testosteronu i DHT, w zdrowiu prostaty oraz tym, jak codzienne wybory mogą pomóc w utrzymaniu ich naturalnej równowagi wraz z wiekiem.
Hormony odgrywają ogromną rolę w zdrowiu prostaty, a dobrą wiadomością jest to, że można na nie wpływać poprzez codzienne nawyki. Poziom testosteronu naturalnie spada wraz z wiekiem, ale nie oznacza to, że musisz godzić się na słabe funkcjonowanie lub podrażnienie prostaty. W rzeczywistości zrównoważony poziom testosteronu wspomaga zdrowie tkanek, zmniejsza stan zapalny, a nawet pomaga regulować wzrost komórek w prostacie. Problem pojawia się, gdy testosteron jest zbyt agresywnie przekształcany w dihydrotestosteron. Podwyższony poziom DHT może stymulować wzrost prostaty, przyczyniając się do BPH, łagodnego przerostu prostaty, który powoduje częste oddawanie moczu. Celem nie jest całkowite wyeliminowanie DHT, ale utrzymanie jego równowagi. Jak to zrobić? Po pierwsze, utrzymuj zdrową wagę. Tłuszcz brzuszny jest aktywny hormonalnie i może prowadzić do wyższego poziomu estrogenu i niższego poziomu wolnego testosteronu. Codzienny 20-minutowy szybki spacer pomaga spalać tłuszcz i poprawia wrażliwość na insulinę, co wspiera równowagę hormonalną. Po drugie, włącz do swojej diety produkty bogate w cynk, takie jak pestki dyni, ostrygi i fasola. Cynk ma kluczowe znaczenie dla prawidłowego metabolizmu testosteronu i pomaga regulować produkcję DHT. Wreszcie, unikaj nadmiernego spożywania alkoholu i przetworzonego cukru, które z czasem powodują wzrost poziomu estrogenu i obniżenie poziomu testosteronu. Utrzymanie równowagi hormonalnej nie tylko pomaga prostaty, ale także zwiększa energię, poprawia nastrój i sprawność seksualną, dając Ci wiele powodów, aby pozostać konsekwentnym. W następnej części wyjaśnię, dlaczego stan zapalny jest cichym wrogiem prostaty i podzielę się prostymi nawykami przeciwzapalnymi, od konkretnych produktów spożywczych po codzienne czynności, które mogą zapewnić spokój i brak bólu prostaty. Zapalenie jest jedną z największych ukrytych przyczyn problemów z prostatą. Kiedy tkanka wokół gruczołu pozostaje podrażniona, puchnie i uciska cewkę moczową, utrudniając oddawanie moczu i powodując ciągłe uczucie pełności. Przewlekłe zapalenie może również z czasem uszkodzić komórki, zwiększając ryzyko poważniejszych problemów. Dobra wiadomość? Możesz łagodzić to zapalenie każdego dnia, dokonując prostych wyborów.
Zacznij od produktów przeciwzapalnych. Pomidory są bogate w likopen, który bezpośrednio wspomaga tkankę prostaty. Brokuły i inne warzywa krzyżowe pomagają organizmowi w detoksykacji nadmiaru hormonów, które mogą podrażniać prostatę. Tłuste ryby, takie jak łosoś, dostarczają kwasów omega-3, które łagodzą sygnały zapalne w całym organizmie. Przyprawy, takie jak kurkuma i imbir, są również potężnymi sprzymierzeńcami. Można je dodawać do zup, herbat, a nawet posypać kurkumą z czarnym pieprzem pieczone warzywa. Już niewielka dzienna dawka może z czasem przynieść zauważalną różnicę. Nie zapominaj też o ruchu. Ćwiczenia fizyczne są jednym z najskuteczniejszych środków przeciwzapalnych. Nie musisz biegać w maratonie. Nawet 10 minut szybkiego marszu lub delikatna sesja rozciągania obniżają poziom markerów zapalnych i poprawiają krążenie w prostacie. Połącz to z odpowiednim nawodnieniem, a uzyskasz codzienną rutynę, która zapewni spokojne funkcjonowanie gruczołu. Jedną z najbardziej frustrujących części problemów z prostatą jest ciągła potrzeba oddawania moczu, zwłaszcza w nocy lub gdy jesteś poza domem. Dobrą wiadomością jest to, że możesz wytrenować swój pęcherz, aby stał się bardziej współpracujący. Trening pęcherza polega na stopniowym uczeniu mózgu i pęcherza, aby nieco dłużej zatrzymywały mocz, zmniejszając potrzebę oddawania moczu i poprawiając kontrolę. Zacznij od zwrócenia uwagi na swój zwyczajowy rytm. Być może oddajesz mocz co godzinę. Kiedy już poznasz swój rytm, spróbuj wydłużyć czas między wizytami w toalecie o 10 do 15 minut. Jeśli poczujesz potrzebę wcześniej, ćwicz głębokie oddychanie i skurcze dna miednicy, aby uspokoić pęcherz i dać mu sygnał, aby poczekał. Z czasem wytrenujesz mięśnie i nerwy, które reagują mniej natychmiastowo. Ważną rolę odgrywa tu wzmocnienie dna miednicy za pomocą ćwiczeń Kegla, o których mówiliśmy wcześniej. Mięśnie te działają jak zawiesie podtrzymujące pęcherz i cewkę moczową. Gdy są silniejsze, mogą oprzeć się potrzebie i pomóc Ci dłużej zachować suchość. Kolejną wskazówką jest zwracanie uwagi na czynniki drażniące pęcherz. Kawa, alkohol, pikantne potrawy i napoje gazowane mogą nasilać potrzebę oddania moczu. Spróbuj ograniczyć ich spożycie na tydzień i sprawdź, czy zmniejszyła się liczba nocnych wizyt w toalecie. Połącz to z regularnym harmonogramem snu. Kładź się spać i wstawaj o tej samej porze każdego dnia, aby pomóc pęcherzowi znaleźć naturalny rytm.
Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo pozycja siedząca wpływa na prostatę. Wielogodzinne siedzenie na krześle uciska dno miednicy i ogranicza przepływ krwi, powodując ucisk i podrażnienie. Z czasem może to pogorszyć objawy, takie jak słaby strumień moczu lub częste oddawanie moczu. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, jak siedzisz. Czy garbisz się do przodu? Siedzisz na jednej nodze? Takie pozycje powodują nierównomierne. Staraj się siedzieć z obiema stopami płasko na podłodze, biodrami nieco wyżej niż kolanami i plecami opartymi o oparcie. Mała poduszka lub klin mogą odpowiednio przechylić miednicę, aby zmniejszyć bezpośredni nacisk na prostatę. Rób przerwy na ruch co 30 do 45 minut. Nawet minutowe stanie i rozciąganie może przywrócić krążenie. Delikatne krążenia biodrami, marsz w miejscu lub po prostu przejście do innego pomieszczenia pomagają złagodzić uczucie ucisku w okolicy miednicy. Rozważ przejście na krzesło z lepszym ergonomicznym podparciem lub korzystanie z biurka do pracy na stojąco przez część dnia. Wielu mężczyzn twierdzi, że naprzemienne siedzenie i stanie zmniejsza dyskomfort i pomaga im odczuwać mniejszy ucisk wieczorem. W następnej części omówimy ostatni ważny czynnik – sen. Wyjaśnię, dlaczego głęboki, nieprzerwany sen ma kluczowe znaczenie dla regeneracji prostaty, równowagi hormonalnej, a nawet kontroli pęcherza w nocy oraz jak stworzyć wieczorną rutynę, która to wspiera. Sen jest jednym z najsilniejszych, ale często pomijanych narzędzi wpływających na zdrowie prostaty. Podczas głębokiego snu organizm regeneruje tkanki, równoważy poziom hormonów i zmniejsza stan zapalny. Wszystko to ma kluczowe znaczenie dla utrzymania spokoju i prawidłowego funkcjonowania prostaty. Z drugiej strony, słaba jakość snu lub jego przerywanie powoduje wzrost poziomu kortyzolu w nocy, nasilenie stanu zapalnego i pogorszenie nagłej potrzeby oddania moczu. Pierwszym krokiem jest ustalenie stałej pory kładzenia się spać i wstawania, nawet w weekendy. Trenuje to rytm dobowy, który z kolei reguluje hormony, takie jak melatonina i testosteron. Utrzymuj sypialnię w ciemności i chłodzie, około 18 do 20 stopni Celsjusza, aby sprzyjać głębszym cyklom snu. Unikaj ekranów przez co najmniej 30 minut przed snem. Niebieskie światło emitowane przez telefony i telewizory hamuje produkcję melatoniny, opóźniając zasypianie.
Zamiast tego spróbuj wykonać uspokajające czynności, lekkie rozciąganie, czytanie lub słuchanie delikatnej muzyki. Jeśli budzi cię nocna potrzeba oddania moczu, pozostaw przyciemnione światła i unikaj sprawdzania godziny. Dzięki temu mózg nie obudzi się całkowicie i łatwiej będzie ci ponownie zasnąć. Pamiętaj o strategii nawadniania opisanej wcześniej. Około 2 godziny przed snem przestań pić duże ilości płynów, ale 30 do 60 minut przed snem wypij małą szklankę, aby utrzymać stabilną objętość krwi. Ta równowaga pomaga ograniczyć nocne wizyty w toalecie, jednocześnie wspomagając krążenie w prostacie w nocy. W następnej części połączymy wszystkie te nawyki w prostą, codzienną rutynę. Nawodnienie, dieta, ruch, kontrola stresu i sen, abyś mógł chronić swoją prostatę, zmniejszyć objawy i odzyskać pewność siebie. Zbierzmy wszystko w jeden przejrzysty plan dnia, który możesz zacząć realizować już dziś. Rozpocznij dzień od szklanki wody, aby nawodnić organizm i przepłukać pęcherz, a następnie poruszaj się przez kilka minut, nawet lekkie rozciąganie lub krótki spacer, aby pobudzić krążenie. Włącz do lunchu i kolacji kolorowe warzywa i zdrowe tłuszcze, a kilka razy w tygodniu spożywaj produkty bogate w cynk, takie jak pestki dyni, aby wspierać równowagę hormonalną. Rób krótkie przerwy na ruch co godzinę, zwłaszcza jeśli siedzisz przez długi czas, i dodaj 5 do 10 minut łagodnych ćwiczeń mięśni dna, miednicy raz lub dwa razy dziennie. Połącz je z powolnym oddychaniem, aby utrzymać niski poziom hormonów stresu. Zadbaj o wieczorne nawyki, jedząc lżejszą kolację, ograniczając spożycie dużych ilości płynów na 2 godziny przed snem i wybierając napoje uspokajające, takie jak herbata rumiankowa. Ustal regularną porę snu i trzymaj się jej. Chroni to poziom testosteronu i zapewnia prostacie niezbędny czas na nocną regenerację. Aby zapewnić sobie głębszy sen, zadbaj o to, aby w sypialni było chłodno, ciemno i cicho. Dzięki tym niewielkim zmianom stworzysz idealne warunki dla zdrowej prostaty, stabilny przepływ krwi, zrównoważony poziom hormonów, zmniejszone stany zapalne i uspokojone nerwy. Z czasem zauważysz, że rzadziej wstajesz w nocy do toalety, odczuwasz mniejsze napięcie i ogólnie czujesz się lepiej. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzach, co zamierzasz zmienić w swoim życiu.